Siemka, ruszamy dzisiaj z zapowiadanym w poprzednim filmiku cyklem na tepy kropka p l. Co to jest? Od prawie początku istnienia naszego serwisu yy, piszecie nam pytania odnośnie jakichś yy, gorszych, niższych modeli. Jak wiecie, ja recenzuję tylko te najwyższe, no i tak naprawdę trudno by było, żebym skupił się na wszystkim. Nie ma po prostu takiej opcji, żeby to wszystko przetestować. W przypadku adizero na przykład F pięćdziesiąt, trzydzieści, F dziesięć, pięć. No nie da się tego zrobić. Często kiedy piszecie jakieś pytania odnośnie tych niższych wersji, odsyłam was na forum, bo tam yy, nasi inni czytelnicy często mają bardzo obszerną wiedzę i naprawdę są w stanie pomóc. I często jest to bardzo dobre wyjście właśnie tam się spytać. Tak czy inaczej, zawsze staram się jednak robić jakieś nowe rzeczy, to co pomoże wam w wyborze korków i jak najlepiej określić, czy to jest to, co chcecie kupić, czy to, czego nie chcecie kupić i przede wszystkim to, co potrzebujecie, a nie tak naprawdę chcecie, bo jeśli coś jest do kitu, to staram się wam zawsze wyperswadować zakup jakiegoś gorszego modelu, powiedzieć, co jest dobre, co jest złe, na co zwrócić uwagę. Dlatego dzisiaj zaczynamy pierwszym odcinkiem nową serię na tepy kropka p l. Będą to porównania różnych półek modeli. Zaczynamy w pierwszym odcinku od F pięćdziesiąt, czyli mamy tutaj. Ja tak naprawdę też nie do końca się orientuję, więc yy, zaraz powiem wam, jak będzie to wszystko realizowane. Mamy oczywiście F pięćdziesiąt, której recenzja już była. Mamy F trzydzieści, F dziesięć i F pięć. Wszystkie sobie obejrzymy. Może nie będziemy testować butów wraz z Messim. Ja również nie będę testował, no bo tak jak mówiłem, jest to bez sensu i nie dalibyśmy rady. Ale mam tam jakieś doświadczenie w tych korkach piłkarskich, więc myślę, że patrząc na ich budowę jestem w stanie powiedzieć, czy coś jest fajne, czy nie, czy ten materiał jest już tak sztywny, że jednak nie fajny, czy jeszcze jest na tyle miękki, że jest w tym jakaś jakość, że faktycznie można powiedzieć, no w tej półce jakościowej coś się zmieniło i jest to but, na który warto zwrócić uwagę, biorąc pod uwagę jeszcze relację cena do jakości. W ten sposób będę patrzył. A więc zaczynam F pięćdziesiąt. Dobra, lecimy. A więc tak, mam tutaj przyszykowane kartony z czterema, yy, z czterema różnymi modelami serii F pięćdziesiąt. Jest to F pięćdziesiąt, może wpierw sobie pokażę. F pięćdziesiąt, F trzydzieści, F dziesięć i F pięć. Co będziemy oceniali? Przede wszystkim różnicę w budowie, yy, jakość materiału, może być też lekkość tego buta oraz no, po prostu macając go, to jak on jest wykonany. Już na przykład widzę, patrząc na, na F dziesięć, yy, różnicę po prostu w formie tego buta, w tym jak on wygląda, ale jedźmy od góry, żebyśmy się nie pogubili. F pięćdziesiąt. Wiadomo, była recenzja, mam nawet tę battle packową, tą battle packową wersję. Recenzję koniecznie musicie sobie przeczytać na tepy kropka p l, bo tam wszystko, co można napisać o tym bucie, jest, jest powiedziane, tym bardziej z takich rzeczy, które ja tutaj macając je mogę, mogę wywnioskować, bo bardzo jest szeroka ta strona techniczna opisowa zawsze w recenzjach.
Cholewka. Może nie najbardziej miękka spośród wszystkich modeli butów piłkarskich, jakie mam na rynku, ale no na pewno i tak, i tak świetna. Podzielona na dwa obszary. Tutaj jest takie charakterystyczne dla tego modelu łączenie. Tu mamy przeźroczystą siatkę. Tutaj jest cholewka jednolita, nie ma tej siateczki. Podeszwa sprint, sprint frame, wiadomo, czyli e, najlżejsza, wykonana z największą starannością i dbałością. Aczkolwiek w podeszwie jest to ciekawa sprawa, no bo kształt dołków teoretycznie wpływa na to, w jaki sposób odpychamy się od ziemi. To, że są one trójkątne, wpływa na to, że e, hamując bokiem stopy dobrze tutaj rozpraszana jest energia, przyspieszając przez to, że są ułożone tutaj, mają te ścianki, dobrze odbijamy się od, yy, odbijamy się od trawy, dobrze startujemy do przodu po prostu. I to są rzeczy, które no teoretycznie wykonanie ich nic nie kosztuje, bo to jest yy, pomysł, który istnieje i niezależnie od tego, czy stworzymy ją z bardzo lekkiego plastiku, tak jak w tym przypadku, czy z jakiegoś cięższego, ale gorszej jakości, to to powinno być moim zdaniem zastosowane w każdym modelu i zobaczymy, czy tak się stanie. Bo ja oczywiście tych niższych modeli też nie znam i tak jak w waszym przypadku też tutaj trochę uczę się o tych, o, o tych niższych. I tak pewnie rozkminimy je najlepiej niż, lepiej niż jakikolwiek sprzedawca, no chyba że Fergola. Bierzemy pierwszy model, który jest niższy od F pięćdziesiąt, czyli F trzydzieści. Unboxingi, unboxingi z każdego z tych modeli znajdziecie gdzieś w którymś z narożników, jest to osobny filmik. Każdemu modelowi zrobimy. W porównaniu bierzemy pod uwagę tylko korki, a nie modele halowe czy tam turfy, no bo te zazwyczaj są tak jakby w jednej półce jakościowej, one mają jedną wersję, więc nie ma tutaj co porównywać. Aczkolwiek unboxingi, jak już też zrobiliśmy i znajdziecie je w osobnych filmikach na tepowym kanale. Ok, F trzydzieści. Tak samo jak w przypadku poprzednich butów mamy tutaj taką samą konstrukcję, zrobimy łączenie dwóch teoretycznie różnych materiałów. Tutaj jest on cieńszy, ja sobie wyjmę, wyjmę sobie z wnętrza ten papier, żeby poczuć, jaki on jest naprawdę miękki. I muszę powiedzieć, że nie czuję zbytnio różnicy. O ile widać, że jest on trochę grubszy, bo wewnątrz jest jakieś wyściełanie. Wewnątrz jest druga warstwa doklejona. Ale tak naprawdę nie ma dużej różnicy. Co widzę po tym modelu, to chyba to, że, no bo pomyślcie sobie, robicie jako taki koncern buty i musicie, pracujecie zawsze, tak mi się przynajmniej wydaje, nad tą najwyższą półką jakościową, czyli pracujecie nad F pięćdziesiąt, bo to jest najlepsze, co macie. Robicie F trzydzieści. No i co? Macie ten gotowy but i musicie gdzieś obcinać materiały, gdzieś robić coś, żeby był on tańszy. To jest oczywista sprawa, bo też wy chcecie tańszy but, ale żeby jakoś odróżniał się od tego najlepszego, był trochę gorszy, żeby jednak każdy z nas chciał ten lepszy, chciał tą F pięćdziesiąt, która jest droższa, no bo jest ona w jakiś tam sposób lepsza. W tym, co ja tutaj robię, yy, będę przede wszystkim doszukiwał się jakichś fajnych rzeczach w tych niższych modelach, takich, które, dzięki którym można powiedzieć, że tak, to by był but, który można kupić, yy, oszczędzając trochę na tej F pięćdziesiąt. Nie będzie on aż tak dużo gorszy, bo zawsze będzie gorszy, ale nie będzie on aż tak znacznie. I co tutaj widzimy w tej F trzydzieści? Przede wszystkim to, że wydaje mi się, że cała ta część cholewki jest wykonana z tego samego materiału co F pięćdziesiąt. Wagowo, jeśli wezmę te buty, to czuję różnicę. Tak abstrahując od tego, o czym teraz mówię. Wziąłem i poczułem. Jest ta różnica faktycznie. Jest to ten sam materiał, tylko wewnątrz ma on wyściełanie. Ma on jakąś drugą taką warstwę. Może po prostu tamten jest również zrobiony z dwóch warstw zespolonych, bo tak jak sobie mówiliśmy w recenzji e, adizero cztery, wewnątrz są takie mięciutkie. Nie są, nie, nie są takie jak zwyczajnie syntetyk, takie sztywne, tylko są takie miękkie, one trochę przytulają tą stopę. Tak tutaj druga warstwa ta wewnętrzna jest inna, taka bardziej miękka, ale już nie taki puszek, nie taki charakterystyczny meszek, który tam jest, taka gąbeczka. Tutaj już jest to taki klasyczny materiał, tak jak mielibyśmy w jakichś tam Predatorach czy tego typu butach, tylko między tymi warstwami nie ma tej szwamki, która by była taka bardziej delikatna, więc to chyba tutaj nie ma wypełnienia, są to po prostu te dwie warstwy. Więc jest to ogólnie coś fajnego, bo ten cały wierzch jest taki sam jak w F pięćdziesiąt. Tył, no jak najbardziej tutaj w tym wypadku już nie jest przeźroczysty. Jest on bardzo mocno zmieniony. Sama pięta nie jest tak wąska. Jest trochę szersza, co może być dla niektórych fajne. Weźmy sobie, tak porównajmy. Jest to chyba ewidentnie widoczne. I co z tego? Teoretycznie, jeśli mamy szerszą piętę, to but powinien gorzej trzymać stopę. Powinna ona być luźniejsza. Fakt, ale mamy też tutaj inny element, który, którym producenci czy designerzy wpływają na to, jak ten but trzyma się w stopie. I jest to wyściełanie kołnierza. Czyli cały ten element. To, czy to jest grube, czy cienkie. No i tak jakby się, byśmy się spodziewali. Adizero są węższe, ale mają tutaj to wypełnienie cieniutkie. O, te są szersze i mają grubsze, czyli de facto miejsca na stopę powinniśmy mieć podobnie. Co jest lepsze? No, yy, tutaj mamy mniej wagi, więc może to jest jedyny powód dlatego, czemu ten but jest węższy, ale ma bardziej cienkie wypełnienie. Ten but wykonany jest w ten sposób, że mamy tutaj znacznie większą ilość szwamki niż w F pięćdziesiąt w tym kołnierzu. I jest on bardziej miękki, ale też widać, że nie jest on tak ładnie ułożony. Są tu już jakieś takie balony. No oczywiście nie mówiąc, że jest to jakaś tandeta i żenada, bo na pewno nie, co widzimy po, po, po przodzie cholewki, ale w tylnym obszarze buta to jest to, na co zwróciłbym uwagę. Nie na to, że tu nie ma tej siateczki, bo nawet niektórzy piłkarze preferują, widzieliśmy Van Persiego na mundialu, który ma tą podeszwę od Predator Adipower, to wiadomo, ale też tylną część buta nie ma z tej siatki, ma z takiego jednolitego materiału.
Więc to jest, to jest taka różnica. Mamy miejsce na Mi-Coach w F trzydzieści, co może być istotne dla wielu z Was. No tak, w prawym bucie nie wyjmuje się wkładki. Nie ma wymienianych wkładek, bo w F pięćdziesiąt mamy zapasowe wkładki komfortowe i takie podziurkowane lekkie. W F trzydzieści tego już nie ma. Dobrze, z wierzchu nie wyszczególniłbym niczego innego. Poza tym, że podeszwa. Tak jak sobie mówiliśmy wcześniej, ułożenie kołków i ich kształt jest dokładnie taki sam jak w F pięćdziesiąt. No jest to jak najbardziej logiczne, bo to jest tylko przełożenie pomysłu, a nie jakiejkolwiek rzeczy, która wnosiłaby, zmieniałaby koszty produkcji. Więc to jest chwalebne. Myślę, że podeszwa jest trochę szersza, ale kto wie, czy tak samo jak w przypadku tej pięty, nie chodzi tutaj o to, że również wypełnienie w środku jest, jest tego wypełnienia po prostu więcej i lepiej to trzyma stopę. Na co należy zwrócić uwagę, jeśli chodzi o podeszwę, bo tak się zastanawiałem, czy przechodzę naprawdę do podeszwy, czy jeszcze mówię o, o cholewce. Usztywnienie pięty jest zewnętrzne, ale nie jest ono częścią podeszwy, tak jak w F pięćdziesiąt. Możecie sobie tutaj zobaczyć, tutaj jest to część podeszwy, tutaj jest to zupełnie osobny element. I to jest coś takiego, po czym przede wszystkim idzie szybko poznać na boisku różnicę między F pięćdziesiąt a F trzydzieści. I to jest coś, co tak naprawdę wygląda dosyć kiepsko. Nigdy mi się nie podobało to, w jaki sposób Adidas robi te F trzydzieści. Nie jest to element podeszwy i dodatkowo nie jest to klejone, tylko tutaj obszyte. Chyba można by było to zrobić ładniej. Jestem jak kaka, wróciłem do Milanu. Okej, jedziemy z kolejnymi. Kolejne na rozkładzie są F dziesięć. Chcąc jak chcąc będziemy porównywali i do F pięćdziesiąt, i do F trzydzieści. Wyjmę papierki. Dobra, wszystko. Cholewka zdecydowanie twardsza, to już nie jest ten sam materiał. Yy... Jej twardość tworzy nawet tą formę, ten kształt, którą ten but ma. Zobaczcie, jak on jest zakształtowany i tutaj nie ma we wnętrzu żadnej konstrukcji, która to tworzy, tylko to jest po prostu sztywność tego buta. Więc zdecydowanie już inny materiał. Jeśli chodzi o wyściełanie, to jest wyściełane tak samo jak tamto, jak F trzydzieści, ale zmieni-, zmienił się ten wierzch. Znowu połączenie dwóch materiałów i ten tył jest taki sam tutaj jak w F trzydzieści. To usztywnienie pięty jest inne niż w F trzydzieści. Pod tym względem jakościowo jest ono inne. Jest ono również zewnętrzne, również przeszyte, nie ma tu tego wzorku, ale wydaje się, że forma, którą to usztywnienie nadaje, jest taką formą nie do końca dopasowaną do pięty. Zdecydowanie inną. Tutaj ona jest trochę taka bardziej elastyczna, tutaj nie, więc kto wie, jak to się sprawuje. Tutaj miałbym wątpliwości, czy to już jest fajne, czy to, to tak do końca sprawuje swoją rolę. Wyściełanie kołnierza jest takie samo.
Ale ogólnie już patrząc na ten but, również oczywiście nie ma wkładek i tak dalej, ale ogólnie jest to taki but, w którym swoim kształtem już tak nie do końca moim zdaniem, yy, nie chciałbym powiedzieć, że się nadaje, bo we wszystkim można grać, ale nie do końca jest tak, że ten but na przykład dopasuje się do naszej nogi. Włożymy nogę, jakoś ona rozpycha ten but w różnych miejscach, wiadomo, tak samo było w F pięćdziesiąt, F trzydzieści, bo ten materiał jest na tyle miękki, że on się poddaje kształtowi stopy. Tutaj ten kształt już jest zdefiniowany i nie sądzę, jest to na, na tyle sztywny materiał, nie sądzę, żeby one się jakoś fajnie układały na stopie. Podeszwa, kołki zrobione tak samo jak wcześniej, czyli ok, nie ma miejsca na mikołcz, jest ona szersza. But jest znowu w porównaniu do F trzydzieści, tak samo jak biorąc F trzydzieści, F pięćdziesiąt czujemy różnicę, to tutaj w sumie nie aż tak znaczną, ale, ale jednak jest. Ok, i teraz weźmiemy się za ostatni model, czyli za F pięć. F pięć, największy low end. I tak, wyciągnę papierki. Ok, wszystko mamy. I szybkie porównanie. Jeszcze bardziej twarda, jeszcze grubsza cholewka tutaj. Wewnątrz wyściełanie. <coughs> Przepraszam, takie samo, ale, ale jeszcze twardsze. Tył. Mm, usztywnienie już wewnętrzne, co jest y, dziwnym krokiem, bo tutaj wcale, jeśli się porówna F, F dziesięć, F pięć, to ktoś może stwierdzić, że tutaj w ogóle tego elementu nie ma, jest to złe, a przecież no nie do końca tak jest, bo w wielu korkach piłkarskich, nawet z najwyższej półki, tych po tysiąc złotych, mamy usztywnienie wewnętrzne, więc to za bardzo o niczym nie świadczy i wydaje mi się wręcz, że to usztywnienie wewnętrzne tutaj, może nie tak do końca usztywnia, ale jakoś będzie lepiej oplatało kostkę, więc jest to lepsze wyjście, mi się wydaje, lepiej będzie się sprawować nawet niż w tej F dziesięć, w tej F pięć będzie lepsze, ale no jest to chyba jedyna różnica taka na plus, bo kształt kołków tutaj jest, jest taki sam, więc w zasadzie w następnych porównaniach nie ma, nie ma już na co to zwracać uwagi, bo widać, że przynajmniej Adidas robi to tak jak powinien, no i dobrze. Podeszwa, jeszcze tego sobie nie sprawdzaliśmy. No jest to odczuwalnie w porównaniu do F pięćdziesiąt to już na pewno yy, trochę sztywniejsze, ale nie powiedziałbym, że tutaj w tej sztywności podeszwy można odczuć taką różnicę, która decydowałaby o tym, czy wziąć ten model, czy inny. Ale tył buta i tutaj kołnierz. To jest yy, zdecydowana różnica. Yy, przede wszystkim ten materiał, którym jest wyściełany, no to jest taka Taka niby siatka, ale no myślę, że nie będzie tutaj żadnej ujmy, jeśli porówna się te buty do takich, e, które przynajmniej jeszcze ja pamiętam dawno temu, no w jakichś obuwniczych sklepach moż-, można było kupić. Jakość wykonania ewidentnie e, nie jest taka zła, bo tutaj nigdzie żadne nitki nie odłażą i, i tym podobne. Co na bucie, no, który już kosztuje chyba sto ileś złotych, można zwrócić uwagę, można by się było spodziewać, że jakaś lipa tu może być i nie ma. Tej lipy nie ma, ale no, faktycznie ta, ten materiał, który tutaj jest, wydaje mi się, że przede wszystkim kojarzy, kojarzy mi się, że kiedyś, tak jak każdy z Was zapewne, grałem w takich butach i wydaje mi się, że to będzie gorące. To, to po prostu jakoś tak nie odprowadza powietrza, jest po prostu grube i ciepłe. No tak jakbyśmy założyli kurtkę czy cokolwiek yy, na siebie, tym bardziej w wysokich temperaturach jeszcze podczas yy, aktywnego, aktywnego ruchu. Tak samo tutaj yy, mi się wydaje, no, że to już jest yy, coś, co nawet bym nie chciał sprawdzić, jak to się sprawuje i prawdopodobnie będzie tak samo w każdym innym modelu, za jaki byśmy się nie wzięli, że, że ten najsłabszy jednak yy, no nie jest czymś, na co nawet chciałbym zwracać uwagę, myśląc o ewentualnych testach któregoś z niższych modeli. Tak więc czas na podsumowanie. Sprawdziliśmy sobie wszystkie cztery modele adizero. I tak, przede wszystkim yy, oceniłbym różnicę między F pięćdziesiąt a F trzydzieści, bo tutaj każdy z Was jest w trochę innej sytuacji, ma, dysponuje trochę inną sumą i innymi pobudkami będzie się kierował. I chciałbym każdej z tych osób powiedzieć, co się tak naprawdę opłaca. Tutaj różnica między F pięćdziesiąt a F trzydzieści jest znacząca. Jest to różnica, którą grając tam na najwyższym poziomie, grając przede wszystkim często, to ważne, się odczuje i są to już takie rzeczy, które naprawdę w F pięćdziesiąt, jak w każdym najdroższym bucie, yy, daje się odczuć. To, ta, ta miękkość yy, tej, tej cholewki, to o czym mówiłem w recenzji, że ona jest tak wewnątrz fajnie wyściełana. To są takie, przepraszam, tutaj oczywiście mamy F pięćdziesiąt, ale ja nie czułem tej miękkości cholewki, więc nie jest to taka duża pomyłka. To są rzeczy odczuwalne, ale ten but kosztuje dwa razy więcej niż ten. I czy jest, jest to warte? Powiedzmy sobie szczerze, że jeśli ktoś kupuje F pięćdziesiąt, halo, klienta mamy, a ja nie mogę. Dobra, idziemy dalej, przynajmniej mamy, mamy, tak, kręcimy kolejny odcinek z widownią. Jeśli ktoś naprawdę chce mieć ten najlepszy but, to, yy, to jest ta pobudka, która zadecyduje o tym, że faktycznie ktoś wyda dwa razy więcej. Ale czy jakość między tym modelem F pięćdziesiąt a F trzydzieści praktycznie wpływa na to, że warto wydać dwa razy więcej? Myślę, że nie. I tak jak, tak jak ja jaram się najdroższymi butami, tymi najlepszymi, tak samo większość z Was, jeśli kupi F pięćdziesiąt, to kupi dlatego, żeby zaspokoić takie swoje pragnienie posiadania tego najlepszego sprzętu. I okej, no kto to może zanegować? Przecież kupujemy rzeczy po to, żeby mieć z nich przyjemność. Jeśli komuś to sprawi przyjemność, to jak najbardziej to, tą F pięćdziesiąt warto kupić.
W F trzydzieści, tak jak mówiłem, nie podoba mi się to zewnętrzne usztywnienie pięty i wydaje mi się, że to jest na przykład taki element, który jest zrobiony celowo tak nie do końca tak fajnie, dlatego żeby jakoś różnicować te buty, żeby ktoś powiedział, no rzeczywiście to jest jakieś takie, wygląda gorsze. Bardzo fajną rzeczą jest to, że ten materiał, z którego jest tu wykonana cholewka, jest taki sam jak w przypadku F pięćdziesiąt i naprawdę F trzydzieści jest butem, który biorąc pod uwagę różnicę cenową, można polecić. A idąc dalej, już F dziesięć, która jest jeszcze tam, nie wiem, czy o połowę mniejsza, wy na pewno wiecie o i, i, ile ona jest tańsza. Czy, czy to się, czy warto? Myślę, że tutaj połowę tańsza, ale to już nie są takie same pieniądze, to nie jest czterysta złotych. Biorąc pod uwagę to, że jeszcze są przeceny, że my mamy dla was kody zniżkowe na Ergol i tak dalej, yy, to wydaje mi się, że ta F dziesięć jest ostatecznością. Naprawdę, jeśli ktoś już na tą F dziesięć długo zbiera i, i, i go nie stać, to F, F dziesięć jak najbardziej ok, wiadomo, nie ma się czego wstydzić. Yy, ale jeśli ktoś się zastanawia, ma te, powiedzmy, nie wiem, osiemdziesiąt złotych różnicy, osiemdziesiąt złotych ile to jest? Nie będę wam to przeliczał na piwa, bo większość e, moich czytelników, czytelników T P P L nie powinna pewnie pić, ale przekładając na lody, no to te osiem dych jesteśmy w stanie wydać stosunkowo szybko, a naprawdę jest, opłaca się dołożyć te osiem dych, żeby wziąć sobie F trzydzieści zamiast F dziesięć. Przede wszystkim dlatego główną różnicą jest to, że tutaj materiały pozwalają na to, że stopa uformuje sobie w jakiś sposób ten but. Natomiast tak jak mówiłem, tutaj stopa uformuje sobie ten but, a tutaj jest on na tyle sztywny, że nie stanie się tak. I tak naprawdę różnica osiemdziesiąt złotych jest niewspółmierna do tego, jaką różnicę jakości tutaj będziemy mieli. Więc zdecydowanie bardziej F trzydzieści, troszkę dołożyć, nie kupić paru lodów niż, niż F dziesięć. To bałagan mi się wydaje. No i na końcu mamy F pięć. I tutaj nie rozmyślałbym, czy jest to jakaś alternatywa dla F trzydzieści, na pewno już nie F pięćdziesiąt oczywiście, czy F dziesięć. Eee, no jeśli ktoś wybiera pomiędzy butami z Decathlonu jakiegoś, czy jakimiś takimi z marketu, to pewnie będzie to lepsze. Dlaczego? Nie dlatego, że jest to jakościowo, piłkarsko tak dobry but, odczujemy tą różnicę, tylko dlatego, że jakość jego wykonania będzie lepsza. Podejrzewam, że starczy on na dłużej niż te buty kupione gdzieś tam w markecie. I tutaj, w, w tej klasie cenowej, jakościowej, to jest to porównanie, które ma sens.
Jeśli szukacie takich butów i nad tym rozmyślacie, zresztą nie ma was co pewnie przekonywać. Też różnica cenowa między butami z marketu też na pewno jest, no bo nie wiem, ile kosztują F pięć, tam niedużo więcej niż stówka pewnie, a buty z marketu potrafią kosztować trzy dychy, ale na pewno na dużo dłużej starczy wam ta F pięć niż, niż jakieś buty tam, nie wiem skąd, już nie chcę mówić, czy z Decathlonu, czy nie, ale z jakiej, z jakiejś takiej sieci i tego typu obuwie na pewno by się opłaciło. Skończyliśmy pierwszy odcinek porównania. Myślę, że wyszło całkiem nieźle, bo sam nie wiedziałem do końca, jak, jak to będzie wychodzić, yy, jakie tutaj, jakie różnice wykryjemy i co będzie godne polecenia, a co nie. Yy, myślę, że wy wynieśliście jakieś wnioski dla siebie, będziecie wiedzieli, co kupić. Yy, jest to coś, co uzupełnia to, co robimy na tepy kropka p l i będziemy to kontynuowali i mam nadzieję, że będą pozytywne komentarze. Trzymajcie się.